Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części naszego Zagrajmy w Transport Fever 2 na najwyższym poziomie trudności. Także wciąż sobie tutaj gramy na tej samej mapce, wiadomo, rozwija nam się tutaj ta sieć połączeń. Tak w ramach tylko przypomnienia, najwyższy poziom trudności, bo kiedyś był tylko wysoki. No jednak dodaje nam tutaj jakieś takie więcej wyzwań i nawet w dalszej części gry jest taka opcja, że możemy zbankrutować. Jest to dość dobrze widoczne nawet na takim let's playu. Jest taki youtuber niemiecki, który nagrywa po angielsku. Możecie sobie znaleźć, że Transport Fever 2 Epic Brutal Difficulty. I no tak, dopiero teraz w sumie jemu się udało ustanowić jakieś takie, te wszystkie połączenia tak zoptymalizowane, żeby szybko i dużo zarabiać. Natomiast to wymagało jeszcze tam wielu poprawek w trakcie, w liniach, co na zwykłym, tym trudnym poziomie, wysokim poziomie trudności zazwyczaj nie było problemem, ponieważ no cóż, jakby kiedy mieliście kilka intratnych linii, to wtedy tak naprawdę już wszystko było załatwione, bo już no, te pieniądze po prostu leciały z nieba. Natomiast na bardzo trudnym poziomie w tym momencie, który został dodany w tym wiosennej aktualizacji do Transport Fever, jakby przez cały zagrajmy jest możliwość praktycznie, żeby coś tutaj jeszcze zbankrutować. No dobra, ale żeby tutaj nie przedłużać, co się zmieniło od ostatniego odcinka. Otóż udało nam się usprawnić połączenie paliwowe. Przy czym usprawnić niekoniecznie zawsze znaczy, że jest lepiej, <laughs> jeżeli chodzi o stosunek przychodu do wydatków, do kosztów, czyli ogólny dochód. Ponieważ o ile on ogólnie wzrósł, tak stosunek jednego do drugiego niestety się pogorszył, czyli teraz możemy w sumie zobaczyć w kącie, w wykresie. Ale jak widzicie, to jest bardzo dużo, co zainwestowałem, właśnie teraz będę o tym opowiadał. Ale widzicie, że często jest oczywiście jakby dochody wzrosły powyżej tych 5 milionów. Tak naprawdę to będą być przychody, ponieważ nie uwzględniają wszystkich kosztów. Ale no tak gra nam pisze, że to jest dochód. To jest akurat błąd, bo powinno być odjąć wydatki. Ale w każdym razie ponad 5 milionów, więc jest ok, jesteśmy do przodu, jeśli chodzi o pieniądze. Natomiast jak widzicie, często pojawiają się lata, w których jest ten dochód ciut mniejszy od wydatku, ten przychód.
I tak samo czasem jest leciutko więcej, tak no co drugi rok tak naprawdę. Kiedyś było tak, jak zobaczycie sobie te poprzednie lata, że praktycznie zawsze był wyższy od wydatków przychód. No ale właśnie. No mimo wszystko nam ogólnie wzrósł ponad 5 milionów, ale też koszty mocno podeszły do góry. Także no to wynika z bardzo prostej sprawy. Otóż tutaj powstała bardzo duża magistrala kolejowa. Jest długa, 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 aż tutaj. A niestety mamy rok 1904, jak widzicie z prawej strony, więc wciąż to jeszcze są dość powolne ciuchcie. I to niestety jest tutaj problemem, dlatego mam ich na tej linii aż kilka. Możemy sobie zobaczyć. To będzie kolejowe. Tak, aż 3 mam na tej linii, żeby tutaj mniej więcej ta częstotliwość była jakaś rozsądna. Plus jeszcze jeden tutaj linia, która przywozi sam plastik tak naprawdę, który jest dowożony do fabryki towarów. No, plan był dość ambitny, ponieważ fabryka towarów ma jeden z najbardziej skomplikowanych w grze zależności produkcyjnych, ponieważ potrzebuje i stali, i plastiku. A stal, jak już wiemy z poprzednich odcinków, wymaga od nas i rudy żelaza, i węgla, a znowu plastik wymaga oleju, który jest przetwarzany tak naprawdę z ropy naftowej, także to jakby te zależności są bardzo skomplikowane i rozbudowane, dlatego no jakby nie zalecam na samym początku gry za bardzo iść w towary, bo na ogół najciężej jest na tym wyjść. No ale jakoś tam się udało to wszystko połączyć, tylko że no jak widzicie, no przez to, że te częstotliwości nie są za duże, czy tam nawet tutaj plastik to jest 11 minut, bo tak naprawdę on ma ustawione, że ma czekać, aż jest całkowicie załadowany, żeby nie marnować tych tras, skoro i tak tylko w jedną stronę coś wiezie, no to nie ma sensu, żeby jechał, nie wiem, jeszcze bardziej, tylko półpusty, czyli wtedy jest 1/4 tak naprawdę na całej trasie, tak, bo w jedną stronę na przykład by był do połowy, w drugą stronę byłby pusty, czyli w obie strony jest tylko 1/4 załadunku. Więc to jest zdecydowanie poniżej naszego celu, czyli 50%. Dobra. No, ale tutaj jakoś to się udało. Minus tego, tak jak wspomniałem, jest trochę taki, że tutaj nam się już tutaj też dodatkowo paliwo zbiera, bo doszedłem do wniosku, że skoro Czększa potrzebuje tak dużo paliwa, no to grzechem jest tego nie wykorzystać, więc od razu włożę paliwo. Ale pamiętacie, że mieliśmy tutaj taką bardzo sprytną linię fejkową z jednym tylko konikiem, dzięki której w obie strony tutaj woziliśmy więcej towaru. A tutaj jak sobie teraz zobaczymy, o, tutaj jest pociąg, on ma tylko 3 sztuki. Znowu nam to spadło i przez to to też wzrosły koszty tej linii.
No, wynika to z tego, że gra jest na tyle sprytna, że widzi, że tutaj jest bliżej i tutaj przerzuciła cały ciężar przewozu paliwa w obie strony. Także musimy wymyślić coś nowego tutaj. Ta fake linia już nic nie robi, a tutaj tracimy dużo pieniędzy. Dlatego no, nie jest to idealne rozwiązanie. Ale dzięki temu, jak sobie zobaczymy właśnie to ropa, olej, paliwo i zarządzanie linią, to ustawiłem dodatkowe filtry i z Czększy bierze nam, bo tutaj jest od razu rafineria, szyb naftowy, przepraszam, bierze, załadowuje w jedną stronę pełny, potem tutaj, żeby co najmniej było trochę, dlatego to jest takie może dziwne, bo 80 plus 80 to nie jest 100%, tylko 160. Jak może być 160%, czyli więcej niż wszystko. Ale po prostu gra to potem tak balansuje, żeby na pewno nie zapełnić pociągu jednym towarem w całości. Więc na pewno te 20% w zależności od tego, co będzie więcej na stacji, w tym momencie jest więcej paliwa, to 20% tego drugiego, czyli na przykład w tym przypadku to będzie oleju, tak? Czy tam, tak, oleju, na pewno będzie przewiezione. Dlaczego to jest ważne? Bo on w tę stronę wiezie dwie rzeczy. Do tego momentu paliwo, a tutaj dalej jeszcze sobie kontynuuje drogę i zawozi nam do zakładu chemicznego ten olej, żeby produkować plastik. Tylko to jest tak śmiesznie zrobione. No i jak sobie już dojedzie do New Taipei City, to niestety tylko i wyłącznie rozładuj. Także to jest troszeczkę cięższa matematyka, ponieważ na tej pierwszym segmencie tutaj, tym dolnym, zawsze jedzie w obie strony pełny. W tę stronę jedzie i w tę stronę jedzie. Tutaj jedzie tylko w 1/4 pełny, w drugą stronę nic. Dlatego no ciężko tutaj wyliczyć ten procent, ale na pewno jest powyżej 50. Niemniej to nie jest jakaś magiczna wielka liczba. Dlatego to jest tak, no jakoś tam się balansuje. Też parę lat musiało minąć, żeby to wszystko zaczęło działać tak naprawdę. No wiadomo, tutaj jeszcze do tej stali trzeba było sobie dodać przewóz. No, mamy tutaj już pierwsze spalinowe, chociaż nie wiem, czy akurat ten jest spalinowy. Tak, spalinowy typ silnika. No i krótki odległość, więc po prostu można było sobie połączyć. Ja tylko zmieniłem układ drogowy, żeby były w miarę proste linie, żeby te czasy przewozów były w miarę jak najszybsze. Tutaj mamy dwa terminale. No też jest taka trochę optymalizacja, że tutaj oczywiście sobie przywozi stal do tego terminala, ale przy okazji, że on łapie tutaj kopalnię węgla, to jak w drugą stronę wiezie węgiel. Więc dzięki temu też mam dodatkową taką małą linię samochodową, która w obie strony coś wiezie. No i tak samo tutaj mamy dwie linie, tak naprawdę jedna stricte pod paliwo, która troszeczkę sobie tutaj przywozi tego paliwa, a druga pod towary, czyli ona zabiera tak naprawdę stąd plastik, który jest przywożony z zakładu chemicznego co jakiś czas. Przewozi ten plastik tutaj I tutaj jak mamy już stal i plastik, stali mamy oczywiście więcej, bo to jest lepsze połączenie, no to wtedy zabiera nam stąd te produkty i zawozi tutaj. I oczywiście wraca, więc, że tak powiem, 2/3 trasy jedzie pełne te samochody, więc też jest to dość, dość dobrze zoptymalizowane. No najgorszym tutaj jest problemem tak naprawdę ta długa linia i też nieregularność na niej. Dobra, udało mi się też połączyć węgiel, o którym się odgrażałem w poprzednim odcinku, że dobrze by było, żeby on nie umarł. Tu jest taka bardzo symboliczna linia węglowa, która ma w sobie tak naprawdę, inaczej tutaj chciałem wejść, węgiel, zarządzaj pojazdami, tylko jeden pojazd drogowy, tylko żeby utrzymać ten zakład produkcyjny. No, rozmawialiśmy sobie o tym, dobrze jest je mieć. Tutaj w teorii jest też ciekawy układ, który może warto by było jakoś zakonserwować. Też sobie jakiś jeden symboliczny pojazd drogowy tutaj umieścić, żeby nam tutaj ten trójkąt został. Ja sobie to może nawet zapiszę, żeby pamiętać, czyli kamień do cegieł, podtrzymanie zakładów. I tak mamy jeden z achievementów, który zakłada, że wszystkie na mapie zakłady produkcyjne są obsłużone przez naszą firmę. Więc tak czy inaczej kiedyś trzeba będzie je wszystkie połączyć, także może to być nawet teraz. Im więcej połączymy. Wiadomo, taka linia nic nie przynosi żadnych zysków, dlatego to jest tylko jeden konik, żeby była jak najtańsza w utrzymaniu, ale dzięki temu nam sobie tutaj takie fajne jakieś układy zakładów produkcyjnych będzie można utrzymywać. No i tutaj też wiemy, że w sumie takich rzeczy przyszłościowych, o których już rozważam, co może być w następnym odcinku. Otóż tak, przede wszystkim tutaj jest ten problem cały czas z transportem paliwa na dole, do Chengdu. No bo no jakby od naszych kilku tutaj odcinków niespecjalnie nam tutaj to wzrosło, mamy aż 70% w sumie pokryte, to czasem to idzie prawie do 100%, akurat w tym momencie jest trochę mniej i tylko 41 paliwa, no i przez to tutaj niestety ten terminal towarowy nie jest w pełni obsługiwany w obie strony, jak są te dwa pociągi. Także no w sumie tutaj na wykresach pewnie to lepiej będzie widać. O, kiedyś to było zdecydowanie lepiej, bo była wysyłka 95, a teraz jest tylko tak naprawdę 35 albo 30. No znowu spadło po prostu do starej wartości, no co jest mało może jakby idealne, tak? No ale w sumie 35 zgadza się z tym, co Chengdu potrzebuje. Więc co możemy zrobić? Możemy spróbować zwiększyć rozwój tego miasta. Rozwinąć je trochę. Żeby tego dokonać, dwie rzeczy. Pierwsza, połączenie kolejowe pasażerskie pierwsze, czyli między Changsha a Chengdu. No to są dwa miasta, które w tym momencie najbardziej rozwijamy. Oprócz tutaj Hongkongu, który na razie jest trochę taki jakby oddzielnie zupełnie gdzieś tam na północy. Ale tak, Chengdu i Changsha połączyć magistralą kolejową. To jest pierwsza rzecz, którą można zrobić. Na pewno wtedy się trochę nam rozwinie to miasto i może nam się wzrośnie zapotrzebowanie na paliwo. Więc wzrośnie nam tutaj też przychód z tej linii i dochód. Druga rzecz, to jak widzimy, też tutaj są wszędzie też towary. Tutaj mamy produkcję tych towarów. Można by było te towary na przykład stąd przewozić od razu tutaj. I to też będzie dodatkowy bonus do rozwoju Chengdu. A to znowu tym bardziej wpłynie na paliwo. I to jest chyba taka pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, żeby znowu przywrócić ładny stosunek przychodów do rozchodów, czyli po odjęciu to jest dochód. A tutaj, jak też widzimy i sobie sprawdzimy, jest całkiem nawet fajnie to zrobione, ponieważ jak sobie sprawdzimy, możemy zrobić magistralę kolejową tutaj i ona chyba będzie nawet w zasięgu tego punktu. O, dotąd jest zasięg jego. Więc będzie można część towarów od razu na stację kolejową, od razu też ludzi będzie można podczepić tutaj, czyli zrobić też taki pociąg powiedzmy z kilkoma wagonami towarowymi, a większość towarów, wagonów będzie dla ludzi, dla pasażerów. I tak samo możemy to zrobić w Chengdu. W Chengdu, no w tej strony widzę, jest najwięcej zakładów, które potrzebują towarów, czyli gdzieś tutaj mogłaby być końcowa stacja i od razu też pewnie jakieś dwie małe linie, już jedna tutaj jest, w jednym i w drugim mieście do obsługi pasażerów wewnątrz tych miast. Dobra. Cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę i w następnym odcinku najprawdopodobniej właśnie zobaczymy te rzeczy, które wymieniłem, jak to sobie rozwiązałem i czy przyniosło to oczekiwane zyski, czy może jednak nie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć.